Co się dzieje, gdy legenda Gullwing rzuca skrzydła i zmienia się w bezkompromisowy roadster? Witaj w świecie Mercedesa-Benz trzysta S L Roadster. Auta, które miało naprawić wady kultowego Gullwinga, a przy okazji stało się jeszcze szybsze, bardziej komfortowe i jeszcze droższe. Pod koniec lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku dwuosobowe roadstery były tak popularne, że Mercedes-Benz przystąpił do prac nad stworzeniem otwartej wersji trzysta S L niemal natychmiast po rozpoczęciu produkcji oryginalnego coupé Gullwing. Tak pewny sukcesu Roadstera był Max Hoffman, importer Mercedesa na rynek U S A, że złożył kolejne duże zamówienie z wyprzedzeniem. Mercedes zaprezentował trzysta S L Roadster na salonie samochodowym w Genewie w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Najnowsza wersja kosztowała około dwadzieścia procent więcej niż jej poprzednik. Produkcja rozpoczęła się w maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, gdy Roadster przejął linię produkcyjną Gullwinga w fabryce Mercedesa w Sindelfingen. Do tego czasu niezwykły trzysta S L Gullwing stał się chyba najbardziej efektownym Gran Turismo swoich czasów. Imponująca liczba tysiąc czterysta egzemplarzy została ostatecznie wyprodukowana, a model szybko zyskał status ikony. Czyli był doskonały, tak? No nie zupełnie. Komercyjny sukces Gullwinga nastąpił pomimo kilku oczywistych wad. W rzeczywistości drzwi były niepraktyczne. Trudno było wsiąść i wysiąść. Kobiety musiały zadzierać kiecki przy wsiadaniu, co dla wielu niekoniecznie było wadą, a okna nie dawały się opuścić. Istniała także obawa, jak pasażerowie mogliby opuścić pojazd, gdyby wylądował na dachu. Nowy W sto dziewięćdziesiąt osiem trzysta S L Roadster miał rozwiązać te problemy i wiele więcej. Nie tylko miał normalne drzwi, ale był mocniejszy, bardziej wyrafinowany, z poprawionym prowadzeniem i większą przestrzenią bagażową. Nie mógł także wylądować na dachu, gdyż takiego nie posiadał. A w takich okolicznościach pośpiech w wyciąganiu pasażerów byłby nadgorliwością. Silnik, skrzynia biegów, chłodnica, przednie zawieszenie i wiele innych drobnych elementów były wymienne między Gullwingiem a Roadsterem. Jednak podwozie Roadstera, tył i nadwozie przeszły gruntowne zmiany. Oryginalne podwozie W sto dziewięćdziesiąt osiem z rur stalowych czerpało dużą część swojej sztywności skrętnej z wysokich progów, które determinowały niezwykłą konfigurację drzwi typu Gullwing. Aby umożliwić zastosowanie konwencjonalnych drzwi z opuszczanymi szybami, progi Roadstera obniżono o pięćdziesiąt procent. Dodano serię dodatkowych rur w innych miejscach, aby odzyskać utraconą sztywność. Dzięki modyfikacjom z tyłu i przeprojektowanemu zbiornikowi paliwa o pojemności stu dwudziestu litrów, o dwadzieścia pięć procent mniejszemu niż wcześniej, wreszcie znalazło się miejsce na prawdziwy bagażnik. Mercedes umieścił koło zapasowe pod nową podłogą bagażnika. Prowadzenie przy dużych prędkościach zostało znacząco poprawione dzięki nowemu zespołowi tylnego zawieszenia. Oryginalna oś wahliwa Gullwinga była połączona tylko przy mechanizmie różnicowym, a nie przy kołach, co oznaczało, że przy dużych prędkościach lub na nierównych nawierzchniach można było doświadczyć ekstremalnych zmian kąta pochylenia kół. Prowadzenie stało się bardziej neutralne, a skłonność oryginalnego W sto dziewięćdziesiąt osiem do nadsterowności została znacząco ograniczona. Zastosowano sprężyny śrubowe z teleskopowymi amortyzatorami na wszystkich kołach, a także wspomagane serwomechanicznie hamulce bębnowe Alfine. Zainstalowano stabilizator skrętny z przodu. Oryginalne stalowe koła pięć na piętnaście cali mocowane na śruby zostały poszerzone do pięciu i pół cala na wszystkich kołach. Opony Michelin były standardowym wyposażeniem fabrycznym. Przełożenie układu kierowniczego zmieniło się z dwóch do trzech obrotów od oporu do oporu.
Dodano i zmieniono tak wiele, że pojawia się pytanie, czy Gullwing był naprawdę dobry. Mercedes oferował model W sto dziewięćdziesiąt osiem Gullwing z opcjonalnym silnikiem Sonderteil dla klientów, którzy chcieli najszybszego i najmocniejszego dostępnego auta. Dla nowego trzysta S L Roadster wysoko sprężony silnik Sonderteil z wałkiem rozrządu o sportowym profilu stał się standardowym wyposażeniem. Jednorzędowy górnozaworowy sześciocylindrowy silnik S L-a składał się z żeliwnego bloku i aluminiowej głowicy o dużych zaworach. Wykorzystywał sprawdzony w wyścigach układ smarowania z suchą miską olejową oraz bezpośredni mechaniczny wtrysk paliwa Bosch. W sto dziewięćdziesiąt osiem był pierwszym seryjnie produkowanym samochodem z wtryskiem paliwa. Pokrywa zaworów i wentylator chłodnicy były wykonane z magnezu. Wał korbowy był kuty ze stali i wyposażony w tłumik drgań. Zapłon odbywał się za pomocą jednej cewki i jednej świecy zapłonowej na cylinder. Podobnie jak reszta serii trzysta, pojemność skokowa wynosiła dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych przy stopniu sprężenia dziewięć i pół do jednego. Roadster W sto dziewięćdziesiąt osiem miał deklarowaną moc dwieście czterdzieści koni przy sześciu tysiącach stu obrotów na minutę. Napęd przenoszony był przez czterobiegową, całkowicie synchronizowaną skrzynię biegów oraz suche jednotarczowe sprzęgło Fischer and Sachs. Skrzynia biegów w Roadsterze była taka sama jak wcześniej, ale proste koła zębate w Gullwingu zastąpiono kołami o uzębieniu śrubowym, aby zapewnić bardziej wyrafinowane wrażenia z jazdy. Od pasa w dół nadwozie Roadstera zachowało te same proporcje co jego poprzednik Gullwing. Najbardziej oczywistą nowością były zintegrowane reflektory typu filarowego. Te eleganckie zespoły mieściły ułożone jeden na drugim reflektory główne i pozycyjne, umieszczone za pionową szklaną osłoną. Smukłe, poziome zespoły świateł tylnych zostały powiększone i zamontowane w nowej chromowej oprawie. Całkowicie nowe wnętrze kabiny obejmowało owiniętą wokół przednią szybę, większe drzwi przednie otwierane do przodu i podnoszone szyby. Po opuszczeniu elegancki płócienny dach chował się całkowicie poniżej chowanego, lakierowanego na kolor nadwozia panelu. Poza tym Roadster zachował klasyczne cechy modelu Gullwing, takie jak szeroki przedni wlot powietrza, pełnej szerokości zderzaki, charakterystyczne drzwi nad nadkolami i misternie wykrojone wloty powietrza w każdym przednim błotniku. Panele nadwozia wykonano głównie ze spawanej stali. Aluminium użyto do wykonania drzwi, maski, pokrywy bagażnika, progów, grodzi i podłogi. We wnętrzu również wprowadzono liczne dyskretne zmiany. Roadster otrzymał całkowicie nową deskę rozdzielczą, która była większa niż wcześniej. Bezpośrednio za kierownicą znalazł się przeprojektowany zespół wskaźników, mieszczący obrotomierz i prędkościomierz. Pomiędzy obrotomierzem a prędkościomierzem pojawił się jeszcze jeden element unikalny dla Roadstera. Prostokątny wyświetlacz informujący o poziomie paliwa, ciśnieniu oleju, temperaturze oleju i temperatury wody. Skórą obito praktycznie każdą powierzchnię poza podłogą. Pomiędzy górną częścią deski a dolnym panelem znalazła się lakierowana na kolor nadwozia listwa, mieszcząca przeprojektowane pokrętła wentylacji i nowy schowek. Fotele kubełkowe były bardziej komfortowo wyściełane niż wcześniej, a lusterko boczne montowano w standardzie. Lepszej jakości wnętrze w połączeniu ze wzmocnionym podwoziem odpowiadało za większość przyrostu masy Roadstera o dziewięćdziesiąt pięć kilogramów. Teraz ważył tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt kilogramów. Osiągał on prędkość maksymalną dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę i przyspieszał od zera do stu kilometrów na godzinę w czasie siedem przecinek jeden sekundy.
Dodatkowe opcje obejmowały koła Rouge, lusterko boczne dla pasażera, radio Blaupunkt lub Becker, zestaw skórzanych walizek i pasy bezpieczeństwa. Mogłeś sobie też wybrać przełożenie tylnego mostu, jeśli ci naszła taka ochota. Roadstery W sto dziewięćdziesiąt osiem trzysta S L przeznaczone na rynek amerykański, a więc większość produkcji, standardowo wyposażono w przełożenie tylnego mostu trzy przecinek osiemdziesiąt dziewięć do jednego. Amerykańskie przepisy zabraniały stosowania reflektorów zakrytych, dlatego samochody przeznaczone na rynek U S A wyposażono w nową, dwuczęściową, chromowaną oprawę reflektorów. Produkcję Roadstera rozpoczęto w maju tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Pierwsze modernizacje pojawiły się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, kiedy to wprowadzono jednoczęściowe podłokietniki. Wcześniejsze egzemplarze miały dwuczęściowe podłokietniki z możliwością otwarcia. W tym samym czasie dodano elektromagnetyczny zawór do układu mieszanki, aby zapobiegać jej przepełnieniu. Pod koniec tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku Mercedes zaczął oferować opcjonalny stalowy hardtop. Na rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty wprowadzono plastikowe wkłady do zbiorników paliwa oraz przednie hamulce z podwójnymi szczękami pływającymi. Szczególnie istotnym ulepszeniem było wprowadzenie czterech tarczowych hamulców Dunlop w marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Kolejna ważna zmiana nastąpiła rok później, w marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, kiedy to Mercedes zmienił żeliwne bloki silników na aluminiowe stopy. Produkcja zakończyła się w lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Do tego czasu wyprodukowano łącznie tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem egzemplarzy Roadstera trzysta S L, wszystkie z kierownicą po lewej stronie. Mercedes trzysta S L jest topką, jeżeli chodzi o rynek kolekcjonerski, sprzedawany wyłącznie na aukcjach przez wyspecjalizowane firmy. I gdybyście chcieli nabyć takie coś, to przygotujcie się na cenę od miliona euro w górę. A wy co sądzicie o wersji Roadster trzysta S L? Ładniejsza od Gullwinga? Bo moim zdaniem zdecydowanie tak. Podzielcie się proszę opinią w komentarzach i do następnego.